Rock, rock, Rock Radio.
Halo, halo, to co tam mi brzdąkają? Co tam mi brzdąkają? Idą do nas chłopcy, cała góra barwinków.
A ja to ja coś szybko głoszę, to ja coś szybko głoszę tylko, dobrze?
To pan ogłasza, tak.
Y, y, jutro w sali kongresowej odbędzie się kolejny kongres kobiet.
O, super.
Y, bierze w nim udział Fundacja Można Inaczej, której ja jestem ambasadorem.
No. O.
By the way, fundacja nie jest organizacją feministyczną, działa przeciwko dyskryminacji również kobiet, stąd jej obecność na Kongresie Kobiet.
Bardzo się cieszę.
Um, w piątek zapraszam.
Dobrze, to teraz chłopcy z Kłobucka, którzy nie wiem, czy mają zdiagnozowane A D H D. Dzień dobry, Kubo. Dzień dobry, chłopaki.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, cała góra barwinków.
Witamy, witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Drodzy koledzy, spotkaliśmy się, bo wy będziecie walczyć w takim programie telewizyjnym. Ten, saks- ten, ten saksofon kieruje mnie w ogóle na tą panią z Jaka to melodia, ale nie, nie chodzi o ten program.
Bi- bić się nie będziemy, no nie.
Saksofon.
Chodzi o y, X Factor.
E, na jaka to melodia jeszcze, jeszcze przyjdzie czas?
Co, co, co was podkusiło trochę, żeby pojawić się w X Factorze? No bo przecież jesteście zespołem, który kilka płyt na koncie ma i występował i znany w środowisku ska reggae jest.
Wiesz co, no chyba po prostu byśmy chcieli jakby pójść sze- szerzej.
Mainstream.
No, main, wiesz, mainstream, no nie wiem, w Polsce to tak trochę właściwie...
Źle brzmi.
Właściwie to nawet trudno w ogóle oddzielić. Nie wiem, polski rynek muzyczny jest taki, że to właściwie trudno powiedzieć, że jest mainstream i jest po prostu tylko alternatywa. No wiesz, chodzi o to, że albo kurczę gdzieś tam istniejesz w świadomości, albo po prostu nie istniejesz, no. My byśmy chcieli trochę bardziej do ludzi wyjść i tyle, no.
Czyli to taki trik marketingowy.
No, no tak, no nie, nie ukrywajmy, że przecież to nie jest tak, że bardzo chcemy się ścigać, no bo wiadomo, że muzyka to nie jest, są wyścigi.
Widzę, <laughs> pan z saksofonem, prawda? Macie tutaj instrumenty, zagracie coś dla nas.
Nie.
Będziemy się... <laughs>
Nie, nie.
Chciałem się pochwalić, że mam.
Dobrze, instrument, spory. Proszę, co to będzie?
Teraz to będzie z naszej płyty właśnie, no, nowej, która się nazywa Skala.
Last one.
E, tfu, nie, płyta to się nazywa Beat to Meet You, a piosenka się nazywa Skala.
Tak.
Ciekawe, co to wyjdzie z tego w ogóle.
No właśnie.
Pierwszy raz w życiu tak będziemy grać.
Ladies and gentlemen, panie i panowie, cała...
A w ogóle to jest rano. Rano strasznie i to nie wiadomo w ogóle.
Ja tu od siódmej jestem.
Ja wiem, to jest bidulo.
Tymon to samo. Dobra, uwaga. Three, two, one, please, play.
No to lecimy. Czasami w samym środku nocy lepiej świat widać niż za dnia. Gdy ulicami diabeł kroczy, wszystko ma swój piekielny czar. Taki już ten diabelski urok, to prawda, którą trudno znieść. Większość wybiera drogę górą, ja wolę blask podziemnych przejść. Bo to przed czym tak wciąż uciekasz, zwykle dopada cię i tak. Więc nie ma sensu dłużej zwlekać i starać się zachować twarz. Nocą wszystkie koty są czarne, jak w najczarniejszych widać snach. Wkrótce przekonasz się, kochanie, że ten diabeł Był to właśnie ja. O, o, liczy się skala. Od pewnych rzeczy to się lepiej trzymać z dala. O, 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 o. Liczy się skala. Od pewnych rzeczy to się lepiej trzymać z dala, z dala, z dala. E! Liczy się skala.
Ósma rano.
Ta, ta, Dziękujemy.
Znaczy po, po ósmej.